Jedziemy na ostatnią wycieczkę w tym sezonie wakacyjnym. Z półwyspu Peljesac jedziemy na plażę Divna. Nigdy nie byliśmy. Zobaczymy, jak ona wygląda, jak wygląda dojazd. Pogoda już nam się troszeczkę popsuła.
Ale duszno jest bardzo dzisiaj.
Jest strasznie duszno, no i po południu zapowiadają dosyć duże burze, bo jest 27, a ma temperatura spaść tylko do 20 stopni jutro, więc duże będzie ochłodzenie. Ale robimy sobie jeszcze wycieczkę i zobaczymy, jak to wygląda. Nagramy oczywiście. Pewnie pięknych widoków nie będzie i lazuru, który zawsze widać przy bezchmurnym niebie, no ale mamy nadzieję się przekąpać w każdym razie. Zobaczymy. I my za troszkę skręcamy. Zobaczymy, czy on też jedzie, czy on jedzie do Trpani. Lokala Donja Vrućica. W sumie jesteśmy po przeciwnej stronie Orebić. Praktycznie po skosie. Ale tu musiało nieźle też zmywać, że tak tam droga taka brudna. Ale zjazd fajny.
Tu. U. Jest. Tu chyba się szutr zaczyna dalej.
Nie, jest asfalt dalej.
Cały czas jest asfalt?
No na razie tam asfalt widzę w dole tylko, więc nie widzę dalej. Nie, na dole jest asfalt też.
No, otoczenie jest piękne, to fakt. Autokamp. No ale to tam jest no, park. Ale z przyczepą kempingową to ja sobie tu nie wyobrażam wjazdu.
Poza sezonem, jak jest tak pusto, tak jak teraz, to z przyczepą tu dojedziesz.
No tak, no ale nie.
Ale nie w sezonie, jak tu jest ruch teraz.
Tam z góry musimy wjechać przez te pod górę. Jest kemping. U, jeden. A tu rzeczka jakaś płynie. Fajnie tu. Ładnie tu.
No dobra, no. Koniec, to już jest to.
Jedź dalej jeszcze.
Autokamp Divna. To idziemy pod górę już teraz.
Jedź, jedź. Tu gdzieś zatrzymaj. Tu gdzieś.
Tu się schodzi na plażę?
Tak.
Słońce nie wejdzie.
Na plażę takie ładne schodki prowadzą. Nie, nie widziałam.
Idziemy? Na dół jeszcze?
Nie, ja już nie. Jak chcesz to idź.
Szczerze, to plaża Divna nas nie uwiodła. Znaleźliśmy za chwilę dużo ładniejszą plażę. Oglądajcie dalej. Idziemy, bo woda jest trochę zimna i te chmury to coraz gorzej wyglądają, więc wiemy przynajmniej, gdzie przyjedziemy w przyszłym roku. Jedziemy. Jeszcze kilka schodków w górę i jedziemy. A tam w dole jest kemping. Tam jaka droga idzie fajna do góry.
To jest ta do tej dupy.
Do Kuny.
Do kuchni.
Nie.
Nie, to chyba nie.
Nie, to co taka zbyt hardkorowa.
No te pola to jest chyba to. W Tyrpanie też jakieś zakupy podstawowe zrobisz, na jakieś większe zakupy można jechać do Orebića. Pół godziny drogi, tak?
Nie, to jest jakaś dróżka taka polna.
To pewnie na te tam pola, co tam są.
Mhm.
Prosik!
Proszę.
No może są szanse, że na tej plaży się wykąpiemy.
Tu jest słońce.
Bo tam jednak tak niekorzystnie to wyglądało. Pogodowo.
Gdzieś tu w prawo.
Tu jest kemp. Tu. Kemping Vrila, tak?
Chyba tak.
Bo tam jest kemping, nie? Bijavka plaża się nazywa. Mieliśmy zrobić to podejście 2 tygodnie temu, no ale z racji, że nam już tak ciekło z samochodu, że nie dało się rady jechać już nigdzie, grzał się samochód, no to robimy dopiero ostatniego dnia podejście. No to już tak bliziutko jest. Tu jest kemping, ale no tutaj z przyczepą się złożyć to też tak
Nie, szeroko. Złożyć. Tu szeroko to jest złożyć. Co to za parking? A to.
apartmani. No. Z dala się ładnie zatoczka prezentuje, ale co będzie z parkingiem? My zawsze mamy szczęście do odkrywania najfajniejszych miejsc na sam koniec, więc
I więc jesteśmy. <laughs>
i chyba widzę, że może być fajnie.
No. I słońce jest.
No. No tu stań gdzieś, no.
I tu stoję. Gdzieś tu wejście, nie?
Nie ma zakazu.
Tam.
Jest, tu musi być zejście, bo nisko jest.
I przebieralnia.
No tu już są apartmani, więc tu to nie staniesz. No cofnij tam.
Tu stanę.
Tu jest zakaz. Powiem wam, wygląda bardzo obiecująco. Pomimo tych chmur, które nad nas nadciągają, to i tak zamierzamy tu trochę posiedzieć, się pokąpać. No, ten kolor wody.
Te dwie plaże, którą przed chwilą widzieliście, Divną, dzieli 15 minut jazdy samochodem. Ale zobaczcie, pogoda jaka jest zupełnie inna. I plaża się prezentuje zupełnie inaczej. Pięknie tu jest. No ja jestem zachwycona. Zobacz ten rząd tych palm tam. Zobacz ten rząd palm.
Ale fajnie.
No, super, nie? No tu w cieniu sobie może klapniemy, nie?
To jedziemy tam.
Przecież tu też jest fajnie. Nie, tu zostańmy. Tam możemy później się przejechać, przejść.
Gdzie pojedziemy, bo tam dalej jest następna plaża za tą zapaczką.
Aha, no ale teraz chcę się wykąpać. Plaża Bijavka.
Ja tak, no.
No to powiem Wam, że Divna, przynajmniej w naszym odczuciu, jest grubo przereklamowana. Bo to, co tutaj widać z tymi rzędami palm, to jest po prostu to, co właśnie można oczekiwać od takich miejsc. Pomimo tego, że mamy chmury, jest zachmurzone, a i tak ta plaża prezentuje się po prostu obłędnie.
Idzie na zwiady.
Mamy gościa. Gościu. Gościu. Nie. <laughs> No siadaj ładnie. Siadaj ładnie. Siad. Siad. Nie rozumie naszego języka. Gdzie sobie idziesz?
Trzeba do wejścia to do kempingu podjechać. Trzeba nie wiedzieli, że połowa. <laughs>
<laughs> Jaki fajny.
Jak staruszek, nie? Siwa mordka.
Ja wiem, że się oblizujesz, no ja nie mam nic ci do dania.
I to jest ona w ogóle, nie?
To jest ona?
To jest panna, nie? <laughs>
<laughs>
To widziaro.
Ty zostajesz z nami już. <laughs>
Mają ten stronę w przebudowie.
A. Oj, kości ją bolą. Tak, wytrzep się na kaszu. Już będziesz wiedział, co cię swędzi. <laughs> No widzisz, oszukał cię. No, cudne zdjęcia. Pięknie tu jest. No ja jestem urzeczona tym miejscem. A ty, Marcel?
Tak, urzeczony jest.
Urzeczony jesteś?
Tak, urzeczony.
Tam daleko płynie prom. Nie wiem, czy będzie go widać. Splocze. To maleństwo tam. O. No jest, dobre przybliżenie. Trochę się trzęsie, ale jest. Musicie mi wybaczyć. Ale widać go. Za chwilę jedziemy do centrum, do portu, do Trpani. To pewnie zobaczymy, zanim on sobie spokojnie dopłynie. To my będziemy czekać na kawie na niego.
Tak, mocniej trochę zaczyna wiatr.
No, zaczyna wiać porządnie, ale wieje od tamtej strony, czyli wieje od Biokowo. Tam, od stałego lądu wieje.
Z prawym wieje.
Mi się wydaje, że tam tak wieje. Od morza.
Aha, fajne. Śmieszne. Gdzie tak się jeszcze zwracał ten prom? W Rijece. Mało samochodów.